Hej, hej, z tej strony Wróżka Roza. Chciałam zaprosić lwy na horoskop na miesiąc grudzień 2020. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, bo to jest horoskop ogólny. Karty mogą być tylko podpowiedzią, to wykreujecie swoje życie. Dajcie znać, z kim rezonuje. Dziękuję Wam za wszelkiego rodzaju subskrypcje, dziękuję za lajki, za komentarze. No i co? Chwilowo nie ma czytań indywidualnych. No i nie będę przedłużać. Jedziemy z koksem, słuchajcie, zobaczymy, co się u Was będzie działo, drogie lwy, w miesiącu grudniu 2020, jeśli chodzi o finanse. No słuchajcie, no moim zdaniem to tutaj bardzo, jeśli chodzi o grudzień, atmosfera bardzo rodzinna, bardzo taka ciepła, stabilna, spełniają się Wasze marzenia, więc jest dobrze, ale zobaczmy, co jeszcze karty dopowiadające powiedzą. No spotkania rodzinne. Nie wiem, czy Wy pojedziecie, czy ktoś Was odwiedzi tutaj. I tutaj po prostu takie, no też musicie się zdać na przeznaczenie, tak? Musicie się zdać tutaj na przeznaczenie. Tu się będzie dużo działo w Waszym życiu, w Waszym... Jeśli chodzi o pracę, może tutaj być tak, że są dwa źródła dochodu, tak? Propozycja czegoś nowego, będziecie się zastanawiali, ale to tak jakby pobudzi Was do działania, że Wy będziecie się czuli tak szczęśliwi, będziecie się czuli no jak Feniks z popiołu, po prostu dzięki tej propozycji możecie się no, narodzić na nowo, tak? Tutaj no, będą przemyślenia, to nie będą przemyślenia łatwe, bo tutaj być może to niekoniecznie może być związane ze świętami, tak? Z przemieszczaniem się, tylko no, z pracą zawodową, bo tutaj mówimy o finansach, tak? Więc może tu być nowa propozycja pracy i będziecie rozmyślać, co tutaj się będzie działo.
No, żeby Was nie zostawiać z takim niedomówieniem, no dociągnęłam kartę, tak? Czyli no pałac, spełnienie, słuchajcie, to Wam da stabilizację, chociaż Wy już jesteście ustabilizowani, niemniej to Was umocni dodatkowo. Słuchajcie, możecie w to nowe wchodzić, nie musicie się obawiać. Więc, no mówię, może tu chodzi o kupno nieruchomości, może o coś tutaj, na coś długo czekaliście. Sprawy pójdą do przodu, to co już stało chwilowo, no pójdzie do przodu, czyli no duża przemiana, tak? Zobaczmy, co w uczuciach u lwa w miesiącu grudniu. Słuchajcie, wy może udajecie, że jest wszystko w porządku, ale jesteście w pewnym momencie już zmęczeni jakąś sytuacją. Macie tutaj maskę. Zdejmijcie tą maskę, bo przyjdzie moment kulminacyjny, że możecie wybuchnąć. No właśnie, to o czym powiedziałam, tak? Czyli tutaj dużo tajemnic, dużo niedopowiedzianych rzeczy, tak? Dążycie do stabilności, niemniej jesteście, może za dużo bierzecie na siebie, tak? I tutaj jesteście już tą sytuacją zmęczeni. Trzeba usiąść, zatrzymać się, chociaż nie trzeba się poddawać, tak? Odpocząć i zawalczyć i iść dalej. Nie wiem, taka dziwna tutaj sytuacja. Może macie tutaj osobę jakąś w ukryciu, tak? Zobaczymy, co nam karty wyjaśniające powiedzą, bo jakaś taka dziwna ta sytuacja. No ewidentnie tutaj no coś Was męczy. Coś Was tutaj męczy. Wy przez to nie możecie spać po nocach. Jakieś stany depresyjne, stany lękowe. Marzycie o stabilności z jakąś osobą. Chcecie wejść w coś nowego. No słuchajcie, tutaj może się pojawić też dziecko. Może wy o to się będziecie martwić, że tutaj niezbyt stabilnie może jest finansowo. Albo będziecie myśleć o zalegalizowaniu związku. Nie wiecie po prostu, w którą stronę pójść. No ale no jeżeli to będzie coś nowego, bez względu na to, co to będzie, no słuchajcie, kochankowie, no czyli albo trzeba dokonać wyboru, albo tu się pojawia nowa osoba, albo macie osobę w ukryciu, nie wiem, romansujecie, musicie dopasować tutaj do siebie. Zobaczymy, co nam aniołki powiedzą, ale też tutaj mówię, może być tak, że w związku albo gdzieś po cichu, w romansie może być tak, że kobieta zachodzi w ciążę, tak? I tu może być problem.
Że to się wszystko wyda i wy po prostu nie śpicie po nocach, bo się już obawiacie tego. Ale zobaczmy, co nam tutaj karty anielskie powiedzą też, tak? Ale no bardzo tutaj czuję, <laughs> albo mówię, związek może wejść na wyższy level, że już po prostu macie, ściągacie tą maskę, jesteście zmęczeni ukrywaniem czegoś, macie już dość i po prostu to wszystko wychodzi na jaw, tak? To wszystko wychodzi na jaw i wy się wtedy czujecie szczęśliwi. No słuchajcie, no dziecko, dzieci, tutaj może chodzić o dzieci, tak? Więc no z tej miłości mogą być dzieci, po prostu ogólnie. No, waszą miłością też niekoniecznie musi być dziecko, tak jeśli chodzi o dzieci, to może być też coś, co kreujecie z drugą osobą, może jakiś projekt, tak, że coś tworzycie, czy książkę, czy muzykę, czy po prostu jakiś zespół, tak, pracujecie nad jakimś projektem, czy piszecie wiersze i to też przechodzi na materię, no to też to, co stworzycie, no to też jest waszym w pewnym sensie dzieckiem, tak? Więc tutaj no, musicie to do siebie dopasować. Niemniej tu się dzieją takie rzeczy, że jeżeli jesteście od dłuższego czasu w jakimś związku, gdzie jest ten związek ukrywany, ściągacie tą maskę, już macie dosyć, jesteście przytłoczeni i po prostu walczycie z samym sobą lub z samą sobą, by wyszło to już na jaw, tak? Wy już macie dość i dzięki temu, że to wyjdzie na jaw, tak jakby no, wielka przemiana. Dosyć kłamstw, dosyć ukrywania, tutaj ogromna przemiana i dzieje się zupełnie co innego. Dobrze, zobaczmy, co w zdrowiu, na co muszą lwy zwrócić uwagę w swoim zdrowiu w miesiącu grudniu 2020. No znowu woda. Woda, słuchajcie, kamienie, kości, woreczek żółciowy, nerki. Tu ogólnie wasze ciało też, tak? Czyli tutaj powinniście zadbać o swoje ciało. Nie przejadajcie się, słuchajcie, na spotkaniu rodzinnym, tak? Bo tutaj no możecie to bardzo odczuć, tak? Więc tu zwróćcie uwagę. I też na spotkaniach rodzinnych uważajcie, co mówicie, do kogo mówicie, tak? Niemniej, no, jeśli chcecie się gdzieś wybrać, no mogą być jakieś opóźnienia, tak? Blokady, tak?
Problem w przepływie krwi, w przepływie no, układ moczowy, tak, albo tutaj woreczek żółciowy. Zwróćcie uwagę na dietę, tak, ewidentnie. Sprawy hormonalne też się kłaniają, więc tutaj trzeba, no nie wiem, tarczyca, ogólnie jakieś, głównie tarczyca, bo tutaj czakra gardła się pokazuje. Też zwróćcie uwagę na migdałki, na podwójne organy, czyli no, organ mowy, czyli gardło, migdały, płuca, skrzela i uszy, tak, oczy, ogólnie, ale no bardziej tutaj mi czakra gardła związana z hormonami, no to najbardziej mi tu pasuje do tarczycy. Więc odpowiednia dieta, tak, do tarczycy, lekka dieta i no coś, metamorfoza dla ciała też się pokazuje, czyli no, jeśli chodzi o wygląd, dowartościowanie się. No jak się spotkacie z rodziną, no też dużo może tutaj się dziać i będziecie zastanawiali się, co zmienić w swoim wyglądzie, może jakieś zakupy, prezenty i tak dalej, tak? Dobrze, zobaczmy, co nam tu powie karta rady na miesiąc grudzień dla lwa. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. Medytacja, tak? Czyli coś dla siebie, dla ciała, ale również i dla ducha. Czyli tutaj może to spowodować, że tak jakby popłyniecie w głąb siebie i może tutaj chodzi o blokady wewnętrzne, jeśli chodzi o waszego ducha, że mogą się tutaj dzięki tej medytacji wiele rzeczy może się odblokować, tak? Że znajdziecie drogę wyjścia, jak z tych problemów i z tego wszystkiego wyjść. Zobaczmy druga karta rady. Dokonaj dzisiaj wyboru. No, czyli tak jakby wejść w głąb siebie i posłuchać tej swojej intuicji, czyli najszybsza, to znaczy to nie należy też działać pod wpływem silnych emocji i pod wpływem impulsu takiego, że coś się dzieje i nie wiecie, tylko po prostu według swojej intuicji wyjść gdzieś nawet na spacer, przemyśleć pewne rzeczy i tak jakby to, co Wam intuicja podpowiada, zrobić i wykonać, dokonać tego wyboru i wtedy będziecie wiedzieli, co zrobić, tak? Więc tutaj tak jakby odnajdziecie to zielone światełko, tak? Do swojej dalszej drogi życia. No i tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, buziaczki, pa! Do następnego razu.